Witam, z tej strony Rafhart. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam Silent Wireless Combo MK295, czyli taką cichą klawiaturę. Jeśli macie problem z tym, że gdzieś tam dziecko śpi, żona próbuje zasnąć albo coś, a wy siedzicie przy kompie, to jest to sprzęt podobno dla Was. Zaraz spróbujemy to rozpakować. W sumie przypadkiem trafiłem na tą klawiaturę. Szukałem jakiejśkolwiek białej klawiatury. Więc tak, mamy myszkę. I to tam jest i klawiatura. I to generalnie tyle, jeśli chodzi o zawartość pudełka. <clears throat> Nic więcej nie ma. Całkiem fajna. Taka biała. Okej. I teraz uwaga, trzeba się przysłuchać. A tu mam moje stare Rapoo. Faktycznie. Zaraz jeszcze wyciągniemy. <clears throat> Zaraz wyciągniemy myszkę. Uuu, w szoku jestem. Głośna, nie? A to był taki z wężami, taki. Firma z wężami. Okej. O, temu słychać. Ale jest spoko. Szkoda, że nie ma bocznych tutaj przycisków. Więc tak, co my tutaj w ogóle mamy? Mamy tutaj bateryjkę już jakąś, on-off. Czułość nie jest chyba podana, nie widzę czułości. Ale jest silence. Jest biała, jest cicha. Także to jest myszka z klawiatura. Klawiatura taka bardzo przypominająca, no, standardowa taka. Ciszej, głośniej, home. O, jest też włącznik komputera, to ciekawe. Będę musiał wypróbować. I faktycznie jest cicha. Także jak ktoś komuś przeszkadza dźwięk klawiatury, to tadam! Ta już jest stara moja, tutaj już taka zużyta, trochę zżółkła, więc pora na wymianę. Dobra, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym niemodelarskim odcinku. Będzie płyta główna może. <laughs> Do zobaczenia.